Bardzo proszę, druk 1705. I bardzo proszę szefów klubów o ściągnięcie po tym punkcie członków poszczególnych klubów, żebyśmy mogli te dwie formalności zrobić.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado. Przyczyną opracowania projektów uchwał o odstąpieniu sporządzenia miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego i skierowania ich pod obrady Rady Miasta Krakowa jest fakt, iż całe postępowanie w przedmiocie sporządzenia planu miejscowego należy przeprowadzić w okresie obowiązywania danego dokumentu, jakim jest Studium Uwarunkowań i Kierunków Zagospodarowania Przestrzennego Gminy.
W przypadkach naprawdę wniosek dotyczący projektu w czasie trwania sesji rozstrzyga postępowanie większością głosów należy uchwałę.
Ponieważ aktualnie finalizowane są prace związane ze zmianą dokumentu studium z 2003 roku, koniecznym jest formalne zakończenie wszystkich wszczętych postępowań planistycznych bądź uchwalenie tychże planów miejscowych, bądź przez odstąpienie od sporządzania planów miejscowych w tych przypadkach, w których nie jest możliwym opracowanie planu przed zakończeniem prac nad zmianą tego dokumentu.
To jest paragraf 19. 19. Tutaj pani na pierwsze zostawić, przecież to.
I tutaj jest właśnie taki przypadek, że nie jesteśmy w stanie zakończyć procedur przed ewentualnym uchwaleniem zmiany studium. Poza tym jest jeszcze druga przyczyna, że plany, te, które zostały podjęte, opracowanie tych planów było podejmowane wówczas, kiedy obowiązywała ustawa o planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym przed nowelizacją, która miała miejsce 21 października 2010 roku, a w przypadku jednym, to znaczy w przypadku miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego Zakrzówek, wówczas kiedy obowiązywała ustawa o zagospodarowaniu przestrzennym z 7 lipca 1994 roku, która określała na przykład procedurę składania protestów i zarzutów, jak również zawiadamiania poszczególnych właścicieli nieruchomości. I teraz jest sytuacja taka, że materiały, które mamy na dzisiaj przygotowane, zostały podzielone na trzy grupy. Projekty, które zostały odrzucone przez Radę Miasta Krakowa, projekty wstrzymane zarządzeniami prezydenta miasta Krakowa i jeden miejscowy plan, który jest planem nieaktywnym. W tej chwili postaram się omówić pierwszy, to znaczy jest on w grupie planów odrzuconych i w związku jest to plan miejscowy obejmujący Tutaj macie Państwo w formie graficznej.
Bardzo proszę Państwa radnych o nieprzeszkadzanie. Pan radny Durek, bo będzie pierwszy raz wizyta u świnki. Bardzo proszę, dziękuję.
Tutaj mamy załącznik graficzny na tym poprzednim, który pokazuje, że plan, o którym w tej chwili będę mówiła, to jest plan, który był położony w rejonie północno-zachodnim Krakowa. Plan ten, procedura rozpoczęła się w związku z uchwałą Rady Miasta Krakowa z 28 lutego 2007 roku w sprawie przystąpienia do sporządzania planu miejscowego Tonie Park Rzeczny. Obszar planu usytuowany jest wzdłuż potoku Sudoł w północno-zachodniej części Krakowa w rejonie Bronowic Wielkich. Północną granicę obszaru stanowi granicę miasta z gminą Wielka Wieś. Obszar obejmuje ukształtowaną w naturalny sposób dolinę potoku Sudoł. Posiada on istotne znaczenie jako element systemu zieleni miejskiej Krakowa, pełniąc rolę korytarza ekologicznego, a tym samym miejsca wypoczynku mieszkańców. Obszar tego planu to 268,6 hektara. Sytuacja wyglądała tak, że ten plan był opracowywany przez firmę zewnętrzną MGGP. Głównym projektantem była pani Małgorzata Przybysz-Ławicka.
To ja, Bogdan Kośmizek.
Na etapie opracowywania tego planu zostało złożone przez właścicieli nieruchomości wnioski do planu, które dotyczyły ich zamierzeń inwestycyjnych. Natomiast stwierdzono, że nie ma zgodności tych wniosków z ustaleniami i z zapisami obowiązującego studium uwarunkowań tego z 2003 roku. W związku z tym Komisja Planowania Przestrzennego i Ochrony Środowiska Rady Miasta Krakowa we wniosku z 2007 roku skierowanym do prezydenta miasta Krakowa wniosła o wstrzymanie prac nad planem do czasu uchwalenia nowego studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego miasta. I zarządzenie prezydenta zostało wydane 5 listopada 2007 roku, które wstrzymało procedurę sporządzania miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego Tonie Park Rzeczny. Tak wygląda sytuacja tego planu. Następny to jest trasa.
To nie, to po kolei. Szanowni Państwo, w tej sprawie, ponieważ to jest druk jednoczytaniowy, termin autopoprawek minął w momencie rozpoczęcia punktu, a termin poprawek jest ustalony na zakończenie dyskusji. Czy w tej sprawie ktoś z Państwa radnych chce zabrać głos? Bardzo proszę, druk 1705.
Potem zrobimy głosowanie zdjęcia 706 i 700 ileś 10 i potem ciąg dalszy. Bardzo proszę Państwa radnego o powrót na salę.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, dzisiaj tutaj w porządku obrad mamy 6 projektów uchwał dotyczących odstąpienia od sporządzenia miejscowego planu. Niektóre z nich będziemy ściągać z porządku obrad. Natomiast pierwsza generalna rzecz, chciałbym zapytać, jakie koszty dotychczas poniosło miasto przy sporządzaniu poszczególnych planów, tak aby myśmy przy każdym z tych odstąpień mieli informację, bo jak rozumiem, skoro przystąpiono do jakiegoś planu, to jakaś praca została wykonana, choćby praca urzędników, być może zostały przygotowane jakieś podkłady geodezyjne. Tak czy inaczej chciałbym poznać informację, jakie koszty już miasto poniosło w przypadku tego konkretnego planu, o którym w danym punkcie rozmawiamy. Czyli na przykład teraz jest punkt dotyczący planu Tonie Park Rzeczny. Chciałbym zapytać, jakie koszty miasto poniosło do dnia dzisiejszego w związku z przygotowywaniem i sporządzaniem tego planu. I analogicznie w wszystkich kolejnych odstąpieniach od sporządzania planu również prosiłbym o taką informację. Dziękuję.
Dziękuję. Czy ktoś jeszcze z Państwa radnych chce zabrać głos? Nie widzę. Bardzo proszę Pani dyrektor i
Szanowni Państwo, posiadamy taką informację. Koszty sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania Tonie Park Rzeczny to jest kwota 48 458 zł i 40 groszy. Z tym, że w tych kosztach jest umowa na wykonanie analizy potencjalnych możliwości zagospodarowania na obszarze tego planu, która koszt tej umowy to 14 640 zł. Tę analizę wykorzystaliśmy przy opracowywaniu teraz zmienianego studium uwarunkowań. Dziękuję.
dziękuję. Czy w tej sprawie ktoś z Państwa radnych? Nie widzę. Stwierdzam, iż odbyliśmy pierwsze czytanie. W trybie statutowym nie zgłoszono żadnych poprawek ani autopoprawek. Zamykam dyskusję, która jest jednocześnie zakończeniem czytania projektu. W trybie statutowym poprawek i autopoprawek nie zgłoszono. Szanowni Państwo, głosowanie będzie w bloku głosowań.